Hej, witajcie na nowym vlogu z Tajwanu. Będziemy tu przez 3 dni, także mam nadzieję, że uda mi się coś fajnego nagrać przez ten czas.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Dojechaliśmy właśnie na stację główną Tajpej z lotniska i szukamy miejsca, gdzie można kupić kartę SIM do telefonu, żeby mieć internet. Ogólnie jestem ciekawa, na jak długo mi starczy dzisiaj energii, bo musieliśmy być dzisiaj na lotnisku o 3 w nocy, wylot mieliśmy jakoś przed 6 rano i dążę do tego, że spałam jakieś półtorej godziny i to w samolocie, więc to była taka bardziej drzemka niż porządne spańsko. I generalnie potrzebuję bardzo kawy i jakiegoś jedzenia.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Okazało się, że sklepy, w których sprzedają SIM karty, są jeszcze zamknięte, bo jest dosyć wcześnie. Ale podeszłam sobie pod Starbucks, żeby się podłączyć pod Wi-Fi i znaleźć jakąś kawiarnię, gdzie by można było zjeść śniadanie. Także mamy cel jakieś 7 minut piechotą i idziemy w końcu wypić kawę i na jakieś śniadanie, bo już umieram z głodu. Dobra, kanapki i latte z podwójnym espresso dodały mi trochę sił. Teraz idziemy do hotelu odłożyć te plecaki, żeby z nimi nie chodzić. I dalej idziemy zwiedzać Tajpej.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Tak się prezentuje nasz pokój. Bardzo ładny i schludny. Taki mamy widoczek z okna. O, wisi. Dobra, my odświeżeni i pachnący idziemy dalej zwiedzać Tajpej. Ogólnie plan taki na dzisiaj mamy, że teraz się powłóczymy trochę po Tajpej tak bez celu. Potem sobie pójdziemy zjeść gdzieś obiad, a po obiedzie pojedziemy na Kyuhun.
The world, but keep the sky on your mind.
Udało nam się w końcu kupić kartę SIM, także mamy nielimitowany internet przez 3 dni. I teraz idziemy coś zjeść.
Zamówiłam sobie risotto z edamame i grillowaną cytryną, a Mutsubi sobie wziął jakiegoś hawajskiego hamburgera.
いや、どっちも、どっちもどっち。
Dobra, obiad zjedzony, zapłaciliśmy za niego jak za złoto, no chociaż nie powiem, był dobry. Teraz udamy się znowu na stację Tajpej i będziemy jechać w kierunku Qufu. Tu dojechaliśmy na stację, z której trzeba było podjechać spory kawałek autobusem. Mutsubi sobie drzemał w trakcie jazdy, ale dla mnie za bardzo trzęsło pojazdem, żeby w ogóle próbować zasnąć. Jakoś w połowie drogi się przebudził i jak autobus się zatrzymał na przystanku, to wstał i zaczął wychodzić, a ja taka zdezorientowana, no poszłam za nim. I oczywiście nie był to nasz docelowy przystanek, ale on z jakiegoś powodu, jak się obudził, uznał, że trzeba już wysiadać. Następny autobus był dopiero za jakieś 30-40 minut, więc żeby nie tracić czasu, resztę trasy przejechaliśmy taksówką.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Okej, zaczynamy dzień drugi na Tajwanie i dzisiaj opuszczamy Tajpej i jedziemy do Takao. Jest oddalone o jakieś 300 km stąd, także jest 8 rano i jedziemy na stację, żeby wsiąść w pociąg. Czeka nas jakieś 2 godziny jazdy.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Dobra, dotarliśmy do celu, ale tradycyjnie najpierw idziemy na jakąś kawę i coś zjeść.
Secrets start in your heart so slow. But You don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
W ogóle czajcie to, że Mutsumi sobie zamówił hamburgera z masłem orzechowym i z jajkiem. Nawet by mi do głowy nie przyszło takie połączenie smaków, a tu proszę. Ale generalnie powiedział, że średni był. Dobra, teraz idziemy nad jezioro Lotosu chyba. Tak się to chyba nazywa. I będziemy szli jakieś 30 minut. Stwierdziłam, że jak już tu jesteśmy, to chodźmy piechotą, a nie jeździć autobusem ciągle. Ale jest tak gorąco, że coś czuję, że niedługo będę żałować tej decyzji. Cieszę się, że jest ładna pogoda, ale słońce tak praży, że marzy mi się teraz mieć parasolkę na słońce.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all
W ogóle idziemy sobie przez jakiś park i jestem w szoku, bo jest sobota, a tu w ogóle ludzi nie ma w tym parku. Wiecie, jakby w Japonii to na pewno by było pełno rodzin z dziećmi w taki wolny dzień. Ogólnie zostało nam jeszcze jakieś 10 minut piechotką, także no chyba dam radę, chyba nie umrę po drodze. To jest tak gorąco. Okej, dotarliśmy do tego jeziora, do którego żeśmy szli, tam za mną. Teraz jeszcze idziemy do tego miejsca, gdzie chcę zdjęcia porobić. Nie wiem, jak się nazywa, potem sprawdzę. Tylko mnie trochę martwi, bo była tabliczka, że jest jakiś remont w ogóle. Mam nadzieję, co to za koczki?
Look at all those chickens.
Jakieś kacze stado tu się zebrało. No a co ja mówiłam? Że mam nadzieję, że te rusztowania z remontu to nie będą mi przeszkadzać do zdjęć. To nie po to tu tyle szłam po pierwsze, a po drugie tu jechałam 2 godziny jakimś Shinkansenem za milion monet, żeby sobie ładnych zdjęć nie zrobić. Co tam, kaczory? Czemu żeście się odłączyły od grupy, ha? Widzę już mój cel. To jeden, drugi. Jakie piękne zielone rusztowanie. Idealne tło do zdjęć. I akurat tygrysek też w remoncie, no. Najgorzej. Ogólnie widzę, że mimo tego, że to jest w budowie, to ludzie i tak tam idą wejść jakby do środka. Także idziemy zobaczyć, co tam jest w ogóle. Okej, wchodzimy do paszczy smoka. Tu w środku paszczy smoka takie rzeźby mamy.
Jak wyjdziemy po drugiej stronie, to jakie ładne widoczki. Cudownie. No, z tej strony to w sumie nie ma co oglądać. To jeszcze wejdziemy od strony tygryska. Dobra, to tu wchodzimy od dupy strony tygryska. I wyjdziemy paszczą, jak zakładam. Co tu w środku? W sumie to samo bym powiedziała. <clears throat> Tu jakie lwie uzębienie. Zero próchnicy. Ktoś tu miał świetny pomysł, żeby tą klatkę na środek postawić. Mokra podłoga, to pewnie od śliny smoka. W środku w sumie podobne rzeźby na ścianach, jak były w tym pierwszym smoku i tygrysie. Z tym, że tu jakaś dłuższa ta droga jest i więcej schodów do przejścia.
長かったね。
Ogólnie jestem wykończona tym gorącem. Jest godzina jakaś przed drugą chyba. Idziemy teraz zjeść jakiś obiad, a potem pomyślimy co dalej, a wieczorem wracamy do Tajpej. W ogóle to ja bym nie mogła być modelką, bo jak mam pozować dłużej niż 10 minut, to już mi się odechciewa wszystkiego. Tak sobie myślę, co to za sznurki, a to chyba makaron się suszy. W ogóle super przy takiej ruchliwej ulicy. Pyszotka. W ogóle na obiad znalazłam jakąś restaurację, której musimy podjechać autobusem. Także idziemy na przystanek autobusowy i sobie podjedziemy, bo nie mam siły już chodzić.
Tyle żeśmy zamówili, że bebech wywalony, ale warto było, bo było mega dobre. Ogólnie to chyba już nic dzisiaj tutaj nie zwiedzimy, bo zrobiła się czwarta godzina, a do hotelu mamy jakieś 2 godziny jazdy. Także zmierzamy teraz w kierunku stacji, po drodze może na jakąś kawę wskoczymy i to chyba tyle na dzisiaj. No a poza tym tak się jakoś zachmurzyło, więc być może, że będzie padać. W każdym razie mamy parasolkę. No ale co za przyjemność zwiedzać w deszczu. Okej, dotarliśmy już na stację. Na szczęście się jeszcze nie rozpadało, ale to wygląda nieciekawie. Także zaraz wsiadamy w Shinkansen i wracamy do Tajpej. Zaczynamy nasz trzeci dzień, ostatni. I oczywiście najpierw idziemy na jakieś jedzenie i kawusie.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
Okej, myśmy pojedli. Bardzo fajna miejscówka. Wzięłam sobie smoothie zamiast kawy, także gdzieś jeszcze muszę sobie kawę kupić. Następnie udaliśmy się do Narodowej Hali Pamięci Chiang Kai-sheka, który był prezydentem Republiki Chińskiej. Wokół tego budynku jest podobno 256 różnych gatunków roślin. Budowla ma 70 metrów wysokości, a do głównego wejścia prowadzi 89 stopni, które reprezentują wiek Chiang Kai-sheka w czasie jego śmierci. W budynku znajduje się jego pomnik, a także biblioteka, muzeum jego osoby i trochę historii Tajwanu.
Lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is
Jesteśmy w centrum handlowym 101, albo nie wiem, jak to się czyta, może 101. W każdym razie pójdziemy sobie teraz na kawę, a potem wejdziemy sobie na punkt widokowy. Tu na podłodze są wypisane różne miasta, ale Warszawy oczywiście nie dali.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Przed chwilą tak lało, że nic nie było widać. Na szczęście żeśmy trochę poczekali i się rozpogodziło.
Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as
Przyszliśmy do wegańskiej restauracji, gdzie wybierasz sobie makaron, jaki chcesz, do tego własne dodatki i oni ci z tego zrobią zupę. Dobra, to wziąłem sobie siateczkę i teraz bierzemy, co chcemy do zupy. Wybrałam sobie 6 różnych dodatków i zobaczymy, jaka zupa z tego wyjdzie. Dlatego nudle wzięłam z quinoi. Okej, nasze zupy są już gotowe i muszę przyznać, że wyglądają mega smacznie. Zupa w smaku 10 na 10. Mega dobre było to sojowe mięso, które sobie wybrałam. Generalnie jestem mega najedzona, jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę spróbować. Bałam się, że to będzie takie mega słodkie, a muszę powiedzieć, że takie dobre, no nie za słodkie. Przed wyjazdem chciałam jeszcze jakieś herbaty kupić, także przyszliśmy do supermarketu zobaczyć, co mają. Czy tutaj wygląda ładnie? Co my tu mamy? Zielona herbata z czymś, co wygląda jak lek na przeziębienie. Te są też ładne.
Słuchajcie, stoję sobie przy tych herbatach i podchodzi do mnie jakaś babka, znaczy pracownica sklepu, i coś do mnie po chińsku mówi. Ja tak na nią patrzę, mówię, że nie, nie rozumiem, o co chodzi. No i potem się odezwałam do Mutsumiego, a ona, to po japońsku mówicie, i zaczęła do nas po japońsku mówić. I nas była, chodźcie, chodźcie, dam wam trochę do spróbowania herbaty, nie? Nie musicie kupować, nie musicie, ja wam tylko dam do spróbowania dobrej herbaty, nie? No dobra, żeśmy poszli. I najpierw mówiła, że nie musimy kupować, a potem nas zaczęła namawiać, że weźcie tą herbatę, bo tam przecież się staje, to nie jest prawdziwa tajwańska herbata, to jest jakaś z importu, nie? To ta nie, to tamtą odłóżcie i kupcie tą tutaj. Nam wciskała jakieś w ogóle 3 opakowania herbat. Była tak nachalna z tym, że w końcu wzięliśmy, ale tylko dwie i podobno dała nam jakąś zniżkę na to. Nie wiem. No tamtej herbaty jednak nie odłożyliśmy, bo i tak jej chciałam kupić, także łącznie kupiliśmy jakieś 4 herbaty. Mam nadzieję, że było warto. A w ogóle wy widzicie to, jak się teraz rozpogodziło, jest piękne niebieskie niebo, a jak byliśmy na tej wieży widokowej, to jakieś oberwanie chmury było. Okej, nasz pobyt tutaj zbliża się ku końcowi. Idziemy teraz do hotelu odebrać nasze plecaki i chyba będziemy już zmierzać w kierunku lotniska.